Cześć, witam wszystkich. Zapraszamy do wsparcia naszej kolejnej szalonej imprezy, tym razem TRANSTRABANT od Australii przez Indonezję, Malezję, gdzieś Laos po drodze i pewno się zgubimy. Wcześniej był Trabant, były konie, był Ursus, a jest Maluch, kwiat polskiej myśli technicznej, kolejny na tym szlaku. Jedziemy przed siebie, wyruszamy już pod koniec marca, na przełomie marca i kwietnia. Wesprzecie, pomożecie, pojedziemy i dojedziemy. Zapraszamy do śledzenia naszych wydarzeń na transtrabant.pl. Do zobaczenia.
Kdyby vám vypadl motor, my vám řeknem. V těch Trabantech jsme úplný masňáci. My to dáme! Naši polští kamarádi se rozhodli, že nebudou nikde platit za spaní. To je magor. Chceš si vzát na hubek? Ty vole. Do prdele, jeď, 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 jeď. No my už nejdeme ani na dvojku, ale teďka. Já jsem to vycouval, zkus to taky. Už budeme od teďka jenom couvat. Nakoupili jsme zelené štěstí, můžeme jet? Trochu se mi začíná točit hlava.
Scheiße Wagen.
Tyhle, to jsou pašeráci. Teďka co nejrychleji zmizet z tohohle pohraničního města. Dělejte! To se prostě nedostaneme. A přijeli Amazonku!
4000!
To je minimálně trabantí rekord. A tady je to super.
Jsem opravdu rád, že jsme vystoupili a nejeli. A Poláci pojedou první, jo.
Chciałem tylko powiedzieć, że jako stowarzyszenie prowadzimy m.in. działania profilaktyki uzależnień. Tą naszą akcją pokazujemy, że chcieć to móc. Nie mamy dużo kasy, mamy przede wszystkim masę energii, masę pozytywnie zakręconych osób, które własną siłą, własnym hartem ducha pokazują, że z pozoru rzeczy niemożliwe są możliwe. Pokazujemy to wszystkim. Jedźcie z nami. Na razie.